The Hamily Family to profil na TikToku poświęcony perypetiom czteroosobowej rodziny Hamilton. Obok typowych ojcowskich żartów czy też śmiesznych sketchów znajdziemy filmiki pokazujące aktywność paranormalną, która ma miejsce w ich domu w Kalifornii. Choć ogólnie dość żartobliwie podchodzą do tematu, trzeba przyznać, że niektóre sytuacje potrafią przyprawić widza o gąsią skórkę.
Go away. Go away!
Z początku widzowie ich kanału nie wierzyli w to, co widzą, więc para zrobiła mały eksperyment, wykorzystując drzwi do ich sypialni, które z jakiegoś powodu przypadły do gustu duchowi.
All right, TikTok, here's our door. Hinges to the ground, okay. The handle up, behind, and down. Okay, that's everything. Can you close the door? You ask.
Can you close the door? Brittany, please? <laughs>
Para wiedziała, że ma do czynienia z poltergeistem, wiedzieli też, że hotspotem, czyli miejscem, w którym dochodzi do największej ilości zjawisk, z jakiegoś powodu jest kuchnia. I to właśnie dzięki temu byli w stanie niejednokrotnie uchwycić tajemniczą aktywność.
Oczywiście aktywność występowała niejednokrotnie, gdy wszyscy byli w domu, zupełnie jakby tajemniczy byt chciał powiedzieć, że to on jest panem tego miejsca.
My ball.
He's not catching ball with you?
Yeah.
Do you need somebody to play ball?
Baba. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's gonna be okay.
Hey, girlie, you ready to take a nap?
No.
No? 5 more minutes, then we have to go sleep, okay? We're gonna have to turn Peppa Pig off.
No.
I'm sorry, I know.
To tylko niewielka część zjawisk ze wszystkich, które udało im się nagrać. Więcej znajdziecie na ich profilu. Mimo że ich podejście do sprawy było dość luźne, to niedawno para mimo wszystko postanowiła przeprowadzić się do innego domu. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że cokolwiek to jest, nie pójdzie za nimi do nowego miejsca.